Hello, hello, hello. Witajcie moje kochane wszechświaty, witajcie gwiazdy, witajcie galaktyki, witajcie słońca. Słuchajcie moje kochane, właśnie piję kawkę i zaraz będę wychodziła na spacer z moim synoryjem. Natomiast chciałabym dzisiaj się do Was zwrócić z ostatnimi ogłoszeniami na tym kanale w tym roku. Słuchajcie, mamy dzisiaj 30 dzień grudnia i chciałabym, a właściwie nie chciałabym, tylko dziękuję Wam za kolejny wspólnie spędzony rok. Pewnie jeszcze jutro się spotkamy na jakiejś audycji wczesnym wieczorem albo późnym popołudniem, takiej, gdzie sobie jeszcze dla tych, które będą z Was chciały, pogadamy po prostu. Krótko, wiem, że każdy ma z Was pewnie jakieś plany. Jakiekolwiek by to nie były plany, to słuchajcie, no jakieś te plany są, tak? Natomiast planuję, żebyśmy się jeszcze przynajmniej na 20-30 minut spotkały i tak sobie pogadały w audycji live'ikowej. Natomiast dla tych wszystkich osób, które nie będą mogły być jutro, jeszcze raz serdeczne podziękowania za wspólnie spędzony rok. Ten rok był dla nas wszystkich czasem dość nietypowym. Ciężkim, ale z drugiej strony za chwilę wchodzimy w nowy 2021 rok. Ten rok upłynął pod wibracją liczby 4. Czwórka, czyli ograniczenia, między innymi, tak? Ograniczenia, pewnego rodzaju zamknięcie. No i akurat w tym roku to zamknięcie i te ograniczenia dały nam się mocno we znaki. Natomiast 2021 rok, mam nadzieję, że będzie właśnie taki piątkowy, czyli pójdzie jednak wszystko do przodu i nastaną lepsze czasy. Podsumowanie tego 2020 roku zrobimy sobie, tak jak powiedziałam, jeszcze na audycji jutrzejszej. Natomiast chciałabym Wam tylko przypomnieć, że jeszcze dzisiaj możecie się zgłaszać na jeden z dwóch rytuałów które będziemy wspólnie czynić, tak aby zakończyć ten rok i żeby wejść w nowy rok ze świeżą, pozytywną energią. Jeżeli jesteście zainteresowane, to link do zaproszenia na te rytuały zostawię Wam na dole. Możecie też, pamiętajcie o tym, zamawiać prognozę dla siebie na 2021 rok. Jeszcze przez jakiś czas, nie wiem przez jaki, ale jeszcze przez jakiś czas możecie to robić. Jak to zrobić, gdzie to zrobić, ile to kosztuje, macie link w opisie. Natomiast tak naprawdę, naprawdę, to przyszłam dzisiaj tutaj do Was z dwoma kanałami do polecenia. Zacznijmy od polecenia kanału, który jest bliski mojemu sercu. Jest prowadzony przez cudownego człowieka. Pewnie część z Was już ten kanał śledzi. Jest to kanał Jasnowidza Grzegorza. On jest stale polecany u mnie na głównej stronie kanału. Natomiast nie wiemy czemu, nie wiemy, ja i Wszechświat <laughs> i część z Was też, nie wiemy czemu wciąż tam nie ma 100 tysięcy subskrypcji. Słuchajcie, Grzegorz jest przecudownym człowiekiem. Ma przeogromną wiedzę i w tym bajzlu, który teraz się dzieje na wszystkich właściwie mediach społecznościowych, naprawdę jest to człowiek, którego warto śledzić, którego warto zasubskrybować. Słuchajcie, Grzegorz na swoim kanale przede wszystkim to, co robi, to robi energię dnia codziennego. Czyli są to audycje, w których przez około 30 minut Grzegorz opowiada o tym, co danego dnia może się wydarzyć, na co uważać, co robić, czego nie robić. Ale jest to podejście nie takie jak u mnie, wiecie, że szybko, tutaj ciach, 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 tylko Grzegorz cudownie opowiada. Cudownie opowiada i słychać, że tę cudowną, fantastyczną wiedzę ma. Dodatkowo wszystko dzieje się w przepięknym, fantastycznym, dopieszczonym anturażu.
Oprócz tych energii dnia, na kanale Grzegorza znajdziecie playlistę, tak, z kopalnią wiedzy. Dlatego, że mamy tutaj wtorkowe pogadanki, w których to pogadankach Grzegorz opowiada o ziołach, o BHP magii. Odpowiada na pytania, czy magia działa, jak wygląda jego księga cieni. Bardzo ciekawe dla wszystkich osób, które chcą się dowiedzieć czegoś więcej, informacje. Oprócz tego mamy Jemiołek zaprasza. Kto jeszcze nie widział Jemiołka, no to w ogóle czad. Ale mamy tutaj również magiczną kuchnię Grzegorza, mamy skrypty, mamy informacje dotyczące Wicca i wiele, wiele różnych ciekawych rzeczy. Tak więc, moje kochane, jeżeli potrzebujecie, jeżeli chcecie wiedzy na najwyższym poziomie, zwłaszcza że przecież Grzegorz też prowadzi kursy u Joasi w Hogwarcie i z run wróżebnych, i z energii kamieni, i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, ten kanał na dzień dzisiejszy ma niecałe 4000 subskrypcji. Mam dla Was propozycję. Subskrybujcie kanał Grzegorza. Zasługuje na to. Zobaczycie, że się nie zawiedziecie. Możecie każdego dnia z nim rozpocząć dzień, a jednocześnie naprawdę zyskać ogrom przecudownej, fantastycznej wiedzy. Więc serdecznie jeszcze raz zapraszam do Grzegorza. Grzegorz, tutaj muszę Wam coś pokazać, tylko odnajdę. Grzegorz także, popatrzcie, robi takie fantastyczne cudowności. Dlatego, że Grzegorz zajmuje się ceramiką. I popatrzcie, jakie cudawianki. Jeden właśnie z takich kubeczków Zamówiłam dla siebie. Jak tylko przyjdzie, to będzie i tutaj nam towarzyszył na kanale Tarocistka Agnieszka, ale także będę z niego sobie popijała magiczności na moim drugim kanale. Więc jeżeli chcecie zamówić sobie taki przemagiczny kubek, między innymi, bo przecież Grzegorz robi różne inne rzeczy, ale czyż to nie przyjemność z takiego cudownego, fantastycznego kubasa pić? No ja myślę, że tak, że jest to warte każdej kasiory. A te rzeczy, te kubeczki i nie tylko ceramika Grzegorza wcale nie są jakieś wygórowane ceny, także serdecznie zapraszam. Także zróbcie, moje kochane, coś dobrego dla siebie. Zróbcie coś dobrego dla Grzegorza i zróbcie coś dobrego dla mnie. Jeżeli mnie lubicie, zapraszam Was bardzo serdecznie na kanał Grzegorza. Na końcu chciałabym tylko przypomnieć, że ja mam swój drugi kanał, moje kochane, tak? Tutaj jest kanał Grzesia, natomiast ja mam swój drugi kanał. Te z Was, które już subskrybują, to wiedzą. Powiem tylko krótko. Na kanale Gwiazda spotykamy się po to, żeby zapoznać się z czytaniami tematycznymi. Czyli tutaj mamy wszystkie czytania dla znaków zodiaku na rok, na miesiąc, na tydzień, wybierz kartę, miłość, tarot na 2021 rok. Tutaj mamy tylko czytania. Właśnie jestem w trakcie, jak widzicie, w tym miejscu tutaj czytania już dla poszczególnych znaków zodiaku na 2021 rok. Na razie zrobiłam dwa znaki, natomiast macie już czytanie na styczeń, czytanie na miłość, na dany tydzień robię, więc jeżeli macie ochotę być ze mną też na kanale Gwiazda, to Was serdecznie, serdecznie zapraszam. Słuchajcie, tak oto kończą się ostatnie ogłoszenia w tym roku. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Zapraszam na kolejny rok, który wspólnie ze sobą spędzimy. I gdybyśmy się jutro nie słyszały, to życzę Wam cudownego Sylwestra. I no i co? I pierwsze audycje w nowym roku, w nowej energii i będzie cudnie, prawda? Dziękuję Wam, kocham Was bardzo dużo i do następnego. Buziaki kochane. Pa, pa!